Dobra, siemano. Jeszcze raz, teraz tak. Tutaj jest moja kuchnia. Szybko wam pokażę. Będziecie mieli to z opóźnieniem, ale będziecie widzieli mnie tutaj ładnie, jak wam pokazuję. Więc mamy ładną kuchnię. Tam se śpię na streamie. I tu jest moje stanowisko. Jakby ktoś chciał zobaczyć, to tak wygląda mniej więcej. Idziemy dalej. Tutaj jest hall. Ładny. Wieszaki tam są jakieś. I tutaj, <laughs> kurwa, nie banujcie mnie, proszę. YouTube nie pokazuje kolejne łóżko. Tutaj jest telewizorek ładny. I tutaj jest szafa, w której są itemki. I tu jest mój kot. Więc tak to wygląda. Zbanowali mnie?
Już znów cię zbanowali?
<laughs> Nie wiem. Dobra, bo ja tutaj mam rozłożone łóżko na spanie nocne, żeby tutaj było przy kąpie. I chyba wyjebało. Dwa łóżka.
Ja pierdolę.
Smoku przesyła 3 złote.
No, dwa łóżka.
ACJ tam 3 złote mnie nie boli.
Dobra. O, czekajcie, właśnie, ja wam to mogę tak pokazać, tylko że bez dźwięku. Czy nie mogę? Dobra, jest. O, to ja was oprowadzę teraz jeszcze raz, tylko że z kamerką. Jak tam dyszy? Ale się zmęczyłeś. Kurwa! Odpierdolcie się! Akurat miałem mikrofon na całą mordę, więc było słychać każdy oddech. <laughs> Łazienkę? Łazienki wam nie pokażę, bo jest syf jak chuj. Dobra. Dobra, więc wracając, ale to jest w chujowej jakości. To było w takiej chujowej jakości? Dobra, to tu jest kuchnia połączona z salonem. I generalnie wygląda to tak, że mamy tutaj, to jest kanapa, tylko ona jest rozłożona, bo ja robię tutaj dzisiaj nocne spanie. I ogólnie ten stolik, który jest w tym miejscu, on jest zawsze tutaj. Tu jest komputer, który działa jako telewizor, bo są trzy ekrany. I tam sobie siedzisz, kurwa, grasz, walisz bonio czy coś w stylu, whatever. No jest balkon. Tutaj jest taka mała przestrzeń. A łazienka i co masz w lodówce? W lodówce mam syf i w łazience też. Więc nie ma czego <laughs> pokazywać. I tutaj jest główna sypialnia, gdzie ja normalnie śpię. Tylko mam ściągniętą pościel, bo śpię tam w głównym pokoju. Więc został tam koc i ten. Mam tam telewizor, którego nigdy nie podłączyłem. No i szafę taką dojebanie dużą, w której się tam wszystko mieści. No i to był szybki meeting po mojej chacie. Chłop się zmęczył. Ty nie miałem kończyć o 19? No miałem, ale się zjebało.
Ty, a ty kupiłeś to mieszkanie w końcu?
Podłogi, kurwa.
Ja pamiętam, jak ty kiedyś szukałeś tego mieszkania. Ty w końcu je kupiłeś, czy ty je wynajmujesz?
Ja wynajmuję to mieszkanie. Wyjdę, to ci wykurwię.
Fajne jest.
Jest spoko, one się wydaje takie małe na kamerce trochę w sumie. Ale to jest 50 metrów ponad.
Nie, kurwa, dla jednego chłopa to jest kurwa idealne. Na chuj ci większe.
Ile za takie mieszkanie? Ja miesięcznie płacę 2500, 700 około. Z wszystkim, z mediami i tak dalej. Do 3000, nie? Maksymalnie. Się zamykam. Za samo mieszkanie tutaj. Nie licząc jedzenia, bo wiadomo, jedzenie to jedzenie. Skromne, ale zajebiste dla jednego typa. Tutaj możesz nawet, no w sumie to jest takie mieszkanie, że możesz tu mieszkać, zajebiście się mieszka samemu i z dupą, jeżeli używacie tego pokoju głównego jako salonu, a nie jako miejsce pracy jak ja.
Kurwa, dla streamera takie mieszkanie to jest idealne.
Dla streamera jest idealne. Naprawdę.
Bardziej, że kurwa ty tylko potrzebujesz łóżka i kompa, kurwa.
No,
I łazienki.
a mam tutaj jeszcze kuchnię.
Żarcie to też częściej zamawiasz niż gotujesz.
Nie no, ja gotuję, stary.
No ale zamawiasz też chuj, nie? Się, kurwa nie chcę.
Ja właśnie steki dwa rozpraszam, stary. Jeden dla mojego kota, jeden dla mnie.
<laughs> Romantyczna kolacja, kurwa.
Odpal nam stream, jak będziesz spał. No będzie, będzie. 3K za wynajem, lol. No. Dobra, ale na chuj wy te kurwa 6 godzin mi wbiliście, teraz mi wytłumaczcie. Po co i dlaczego?